Okej, o tutaj.
Tam są za nim garaże za tym ceglakiem.
Stoi beta. Jaka zajebista.
Czerwona. No mówiłem, że zajebiste stary.
Jaki kolor?
Czerwona.
Czerwony.
O kurwa, to szybka.
No.
No te z bloków schodzę właśnie.
A, no to okej, dobra.
O ile kminie dobrze.
Jestem na wysokości kościoła tutaj.
A, to wiem, dobra.
Od góry tak jakby, nie? No i nie ma nic jakby.
Ale ładne kolory są, ja pierdzielę. Ale ta gra ślicznie wygląda.
Do klejenia strojów.
Ej, kto wstawił koło do B M ki?
Nie ja.
To jedno jest koło wstawione do B M ki.
Aha.
To nie wyciągaj. Nie wyciągaj.
Czemu?
Żeby się nie strzelili. Jak się, jak przyszło kolejny i będziemy mieli dwa, to my wiemy, gdzie są dwa i je wstawimy, nie? I spierdolimy. To niech oni nie wiedzą, że my też.
Dobra, mam fajny punkt jak coś i ich rozwalę, jak ktoś tu przyjdzie. Za niedługo będę musiał pójść siku zrobić. I założę się, że wtedy coś się będzie działo.
<laughs>
Daj do butelki.
O, o! Jest! Biegnie ktoś do auta. Ktoś był przy aucie.
Kurwa, nic nie widzę.
Zabity.
Zabiłeś go, traner?
Tak. O, ty, jakiś full gear jest przy tym. Full gear jest przy aucie.
Takim żółtawym plecakiem?
Nie, yy, w... Coś z gili ma. I coś robi przy tym aucie. No. Ta. Chyba ma żółtawy plecak. Ma tłumik w ogóle, wszystko.
Możliwe, że to ten, co przy go widziałem. Nie wiem, czy tak szybko by tam dobiegł, ale...
Podszedł auto, zobaczył i poszedł sobie. Ania jest tutaj u mnie.
Nie zadrżał ci palec?
Generalnie to zadrżał i właśnie się zdradziłem. Bo jest ich dwóch, tak generalnie. Jestem w lekkim potrzasku.
Teraz gdzie mam iść? Do Cherno czy do Kozłowki?
Dwóch ich jest jak coś.
Mogę na nich wylecieć z siekierą, żeby odwrócić uwagę.
Nie, nie, nie. A się przemieściłem i chyba jestem bezpieczny póki co.
Raczej cię będą szukać.
Tak. Ale typy. Oho, bije tutaj w moich tych kamienicach bije zombiaki.
To może jest ich więcej, ten jeden tutaj, wiesz...
Majs...
Próbuje koło znaleźć.
Może no. Panowie, jakbyście się tu kierowali, to by było fajnie, jako wsparcie jakieś. E, raczej... A. To zombie. Dobra, jestem safe raczej. A, widzę gdzie jest. Są... Jak patrzysz na auto, to po lewej stronie, po drugiej stronie drogi tej jakby. Głównej. Drzwi od kamienicy się zamknęły. Może wejść na górę, także, ale oni mieli lunety, także ja wolę się teraz nie wychylać chwilowo. Oho, wybiegł stamtąd już z tego co widzę.
Dobra, beta czysta na razie. Nie. Jest chyba w tej kamienicy, gdzie ja strzelałem. Przeszukują teren.
Co mówisz?
Przeszukują teren chyba.
Zapamiętaj dokładnie miejsce, gdzie jesteś.
Pamiętam bardzo dokładnie. Mały pokoik na wprost auta. Tak jakby się patrzeć na południe.
Jakoś, żebyś budynek jeszcze jakoś.
W kamienicy z balkonem. Kamienica z balkonem. Jest tylko... Zobaczysz, jak spojrzysz, bo jest tylko taka jedna tutaj.
Mhm, ja ją widzę dokładnie.
O, koleś przychodzi do mojego budynku. O, wchodzi do mojego pokoju, zaraz będzie wchodził. Chyba, tak. Minął moje piętro, poszedł na samą górę. Schodzi, wchodzi do mojego pokoju. Dobra, zabiłem jednego.
Mhm. Lecieć tam, żeby zbierać?
No chodź, chodź. Miał... Ja zmieniam położenie moje chwilowo. Nie chcę tu siedzieć ani minuty dłużej. Poleciałem do kamienicy naprzeciwko do baru takiego.
No bo ja w razie czego jestem w czerwonej czapce i kurwa w czerwonej kurtce.
Dobra, tutaj jak coś, tam typek miał full geara, także wiesz. Miał jeszcze jed- jeden tutaj na pewno gdzieś chodzi, nie? Wiesz co, ja się tu wrócę. Mam lockpicka, mogę zamknąć wszystkie drzwi tutaj. Aha, tylko że tu nie zamknę. Tego się nie da przelutować, coś. Muszę go pociąć szybko. Inaczej go nie przelutujesz.
Mhm.
Tu skróję go, a ty tu chodź szybko. M szesnaście miał jak coś.
Ja już bardziej patrzę, żeby mnie ten drugi nie sprzątnął, nie?
Mhm, mhm. Ty tu biegniesz?
Tak.
Dobra.
Za kosami, kurwa.
Miał koło do bety. I miał wszystko do bety. W sensie koło do bety, chłodnicę, świecę, akumulator, żarówkę, M szesnaście.
Dobra, to ja wracam. Teraz tylko się modlić, że to nie są te części, których my, szuk- my znaleźliśmy wcześniej.
No, no.
No mi chwilę i tak zajdzie zanim tam do tego. Ja nie mam broni, więc kurwa muszę coś znaleźć po drodze.
Nie, to w aucie siedzi dalej koło. Boję się tego jeszcze jednego typka, że on gdzieś tutaj kampi. On na pewno gdzieś tu kampi. Idziesz tu, Sztanu?
Ja biegnę, tutaj biegam, no. Ty zabiłeś typka przy tym, widzę.
Przy aucie wcześniej.
No.
Yy, chodź do tej kamienicy. Do szklarni chodź, nie wiem, czy pamiętasz, gdzie to jest. Tu, tu, tu chodź, no, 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 no. Tu na górę. Tutaj jest wszystko.
Mhm. Dobra.
Razem z kołem, ze wszystkim tam jest.
Dobra, to ja muszę śmieci powyrzucać. Kurwa, powymieniać trochę tego giru. Tactical Gloves Ruin, kurwa. Dobra. Paszeta.
O, ktoś tu chodzi chyba. Tak, biegnie tu, biegnie tu.
Siekierą na niego, kurwa.
M szesnaście nie podniosłeś?
Nie.
Kurde, Sztanu. Idzie tu full gear. Ty chodzisz? Nie. Dobra, dwóch popadło.
Pięknie.
Właśnie, no przypadek jest taki, że oni się mogą tam co chwilę respić i przychodzić, nie?
No właśnie, dlatego chodźcie tu szybko i składamy to auto i stąd spierdzielamy.
Ja napierdalam.
Sztanek, bierz ich bronię.
Ej, to chuj. To Sztanek niech się weźmie ich bronię i poleci.
Czekaj. Mam Blaze'a. Wziąłem tego Blaze'a. Jest koło od B, ten B M ki.
To zamontuj to koło i patrz, i skocz, Adam ci wytłumaczy, gdzie on dał koło i zobacz, czy jest tam to koło i, i tyle.
Bier to koło.
No, czekaj, zaraz, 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 powolutku.
Tak się zlutujesz, nie? A Adaś niech pilnuje tego auta i chuj. Biegnę.
Koleś też miał koło do bety. Jedno koło potrzebujemy.
No to dobra, to jedno koło wiesz gdzie może być. Znaczy chuj wie, czy to nie jest to na przykład, ale koło, jak jest tam straż pożarna, to po prawej stronie straży pożarnej, jak patrzysz na nią od samochodu stronu, jest y, taka szopa, jest taka wieżyczka. Tam jest w tej wieżyczce.
Ten co miał, kurwa. Oj, M, nie wiem co wziąć, czy Blaze'a, czy M szesnaście. E, czy S G pięć, przepraszam.
M szesnaście.
Też nie mam pojęcia.
Ten Blaze ma fajną lunetę, kurwa.
Ale to jest jedno dwustrzałowiec chyba.
Aha, dobra. Wytłumaczyłeś mi już. Słoninka, kurwa, to jest podstawa. M P pięć, kurwa.
Dobra, jedno koło jest. Dolewam.
Magazynki.
Aha, nie dolewam. Idę po to drugie koło sztanu jak co. Okej?
Jak ty wyglądasz?
Jebać to. Yy, ruski bojownik. O wolność.
A, no tak. Ty skakałeś?
Nie? Ktoś ci skakał tutaj?
Tak.
Idę.
Jest w garażu.
Którym?
Zaraz obok.
Żyjesz?
Dobra. A to jakiś Bambi.
Dobra, masz go, tak?
Tak.
To pewnie on wróci, wrócili pewnie, wiesz? Tak mi się wydaje, że po prostu wrócili się. To czemu nie po swoje ciała, się pytam. Łap butelki, wyrzucam. Po prostu je wlewaj i wypierdalaj.
Ale tu jest zajebiście...
Mhm.
Z której strony brakuje koła? Z przodu lewo, dobra.
Jaki tu jest zajebiście wy- wysoki blok.
Dodaj.
Na bazę.
Dobra, możemy jechać sztanu jak coś.
Kurwa, jak ja mam to wlać do chuja?
Z przodu.
Drink, hold, empty, kurwa.
Nie masz opcji?
Empty. Nie.
Napełnij, dobra, ja mam. Kurwa, raz. Termos teraz.
Chcesz te butelki z wodą?
Dawaj, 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 no, no, no. Rzucaj, rzucaj, rzucaj. Dobra.
Kto prowadzi, ty czy ja?
Ja pomogę poprowadzić. Chyba że ty chcesz.
Nie, ty, ty dawaj.
Dobra, pełen. Siadaj.
Kurwa. U.
No, śmiało.
To kurwa wsiadaj do chuja. No. No ale w beta chodzi. Uff.
O, typek.
Mhm. Jedziemy, kurwa.
Kurwa, chodzi jak marzenie.
Tam jakiś bambik stał jeszcze. O shit. To ja tu przejadę? Kurwa, tu nie przejadę, ty.
No kurwa. Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Jakiś bambik mi jakiś... Ała, to mnie ciacha nożem! Ty, bij go! Wysiadaj!
Kurwa, przejechałeś mnie.
Sorry.
Aaaa! Jesteś w stanie wyjść i go kurwa zajebać, czy nie?
Ta. Mam go.
No ja pierdolę. Dobra, wrzucaj to wszystko do B M ki i spierdalaj.
Nie, nie ma czasu, stary. Ja ci to zrekompensuję jakoś, ale już się boję tu siedzieć.
Dobra, to, to jest nieważne, wiesz, dla mnie gear to jest nieważne, ale... Bierzesz betę i spierdalasz. Hmm.
Pojedź w stronę baloty.
Kurwa, drugi mnie tu bije z toporkiem jakimś.
Ja jestem, kurwa, nie tutaj.
Ty rozje... Rozjechałem go, dobra.
Dobrze, dobrze, kurwa. Ja się muszę zabić kilka razy.
Się wszyscy zlatują, ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle?
Mhm.
Ej, bo ja się wjebałem jakoś okrutnie, serio.
Ale co? Dajesz radę? Uciekasz?
Yy, marnie.
To możesz wysiąść i poczekać na mnie.
Nie, nie, nie. Dobra, już sobie poradzę chyba.
Pięknie, pięknie, pięknie. Ja właśnie biegnę, jestem kurwa od strony tej Wysotowa. Nie wiem, może będę próbował.
Ej, wy już pojechaliście? Gdzie wy jesteście?
No tutaj, przy stacji benzynowej, za tym.
Jestem na rondzie.
Tam da się dojechać do ronda, wirus, czy nie?
Ale, ale na pierwszym czy na drugim, bo...
Wsiadaj, wsiadaj, wirus.
Yy, no tu jest...
Kurde.
Tym z, z czołgiem.
Zbugowany.
Ło!
Zabił mnie, jedź! Ten z M P pięć pewnie.
Dobra, odjechałem.
Mówię ci, traner, jedź stamtąd, bo stracimy zaraz.
Dobra, dobra, zdupiam stąd w takim razie.
My sobie...
Ty, czekaj, może przeżyję. A nie, nie, może...
My sobie...
Jeszcze.
Na baloty, na balocie się respcie, to was stąd zgarnę, chłopaki, wszyscy.
Ale mówię ci, powinieneś stamtąd jechać, bo oni tam będą się kręcić.
No ale ja zdupiam na razie, no.
No ale balota to wiesz.
Daleko jest balota, to po primo, a ten...
Chyba że jedź do końca mapy, aż tam za kamenkę.
No.
Zawróć się tam, kurwa.
Dobra.
I czekaj, kurwa, na ten. Na, na nas i, i tyle. Jedno jabłko to nie jest zbyt dużo, no ale chuj. O, widzę światła, kurwa. Jadą. Jadą, kurwa. Jadą.
Ej, tych skurwysynów dwóch.
Dobra, uwaga. Jest, kurwa.
Gramy w kręgle.
Ej, chłopaki, podrzucicie?
<laughs>
<laughs> Dawaj, z drugiej, z drugiej strony siadaj.
Siadaj.
E, czerwone zegary, kurwa.
Trzymaj.
Zajebiście.
Tylko jedzie.